Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka na tym kanale. Jak widzicie, przerwa potrwała trochę dłużej niż te 2 tygodnie, ze względu na to, że przy okazji matur wynikło trochę spraw prywatnych, które musiałam załatwić, ale jak już widzicie, wracam do Was na tym cudownym białym tle. Trochę się odzwyczaiłam od nagrywania, ale trzeba wrócić do niego. No i jestem trochę podekscytowana. No i z okazji tego, że wróciłam już na ten kanał, chciałabym Wam zrobić filmik taki mini haul zakupowy, bo widziałam, że niektórzy ludzie lubią oglądać takie rzeczy, chociaż ja specjalnie nie wiem czemu. Mnie to nigdy tam jakoś nigdy nie interesowało, ale jak już widzicie po tytule pewnie policzyłam, ile to wszystko wyszło za te rzeczy, bo ja szczerze mówiąc, katalogowo oczywiście, bo szczerze mówiąc nie wiem, ile łącznie zapłaciłam za to wszystko, ponieważ kupowałam partiami, tutaj w jednym tygodniu ten zestaw, w drugim tygodniu ten, więc no trochę tak wyszło oddzielnie i już policzyłam, także macie tutaj cenę, ale patrząc po tym, co tutaj mam, no to pewnie niezła kwota nam wyszła. No ale może przejdźmy od najtańszych rzeczy i tych, które pojawią się najszybciej na kanale prawdopodobnie, ponieważ nie mogę się doczekać, żeby otworzyć nowe multipaki z serii Ninjago. Oczywiście kupiłam dwa warianty, bo obydwa zawierają różne złote karty, także jak widzicie multipack każdy po 14,99. Moją opinię na temat tych multipaków zobaczycie na odcinku zapewne. Upsi. <laughs> Jeśli chodzi dalej o temat kart, no to tutaj jest ten zestaw do pojedynku, w którym się tak podniecałam wtedy na odcinku. Jak widzicie, jest to zestaw Jay kontra Unagami, 59 zł. Masakra, jak go zobaczyłam cenę. W sensie spodziewałam się, ale i tak masakra. Ale jak już mówiłam, ocena tego będzie na odcinku. Także to leci na bok. Jeśli chodzi teraz o mniejsze zestawiki, no to tutaj mamy zestaw nowy z serii, no już w sumie nie taki nowy, jak kupowałam, był nowy. Z serii Harry Potter, jak widzicie, pokój życzeń, tutaj z trzema minifigurkami i patronusami. Muszę przyznać, jestem ciekawa, jak będzie się to prezentowało na żywo. Katalogowo 89,99. Oczywiście na Allegro można dostać taniej, czy na innych stronach, ale już wiecie. Dalej. Ramka na zdjęcie, 69 zł. Muszę przyznać, ciekawa rzecz. Dokupiłam ją po to, właściwie wzięłam ją do zamówienia na stronie Lego, żeby mieć darmową wysyłkę, no bo nie widzi mi się płacić 4 dychy za wysyłkę, jak mogę dobrać jakiś zestawik i mieć za darmo, więc no spoko rameczka, zobaczymy, jak się będzie prezentowała w prawdziwym życiu, że tak to ujmę. Dalej, mniejszy zestawik. Jest to zestawik z serii Kreator, jak widzicie, autobus londyński, chyba 45 zł za niego dałam w sklepie Lego, gdzieś tam, <laughs> nie moim prywatnym, tylko tam gdzieś w prywatnym sklepie Lego, nie wiem, słyszałam, że podobno to był jako gratis dodawany kiedyś do zakupów, nie wiem, ale muszę przyznać, <laughs> bardzo fajny mini zestawik.
Dalej, oczywiście nie mogło zabraknąć tutaj zestawiku z serii Ninjago i to oczywiście Smoka. Jest to zestaw z najnowszej serii Ninjago sezon 13, Wu Battle Dragon. No muszę przyznać, zobaczymy jak się będzie prezentował. Jest to najmniejszy zestawik oprócz tych spinnerów, 89 zł. I on leci tutaj. I przedostatni zestawik już w tym haulu, haul, nie wiem jak się wymawia. Kolejny z Harry'ego Pottera. Jak widzicie, jest to zakazany las potyczka Umbridge. Jak widzicie, <laughs> kupiłam go przede wszystkim ze względu na te centaury tutaj. Muszę przyznać, wygląda na całkiem przyjazną budowlę. W sensie ciekawe elementy tu będą, muszę przyznać. Nie mogę się doczekać, aż go złożę. No i ostatni zestaw, który szczerze mówiąc nie sądziłam, że to kupię ze względu na cenę, ale że udało mi się <laughs> nie tyle co wysępić, tylko dostać rabat na niego, bo tam coś, no w skrócie dostałam po prostu bon na 8 dych do Empika i stwierdziłam, że pozwolę sobie na ten zestawik. Jest to zbrojownia Ironmana, jak widzicie. Łącznie dałam chyba za nią 150 zł, coś w tym stylu, więc <laughs> uważam, że za tą cenę można było sobie wybrać ten zestawik, ze względu na to, że jest to ostatni zestaw serii Avengers, który posiada zbroję Ironmana z tymi otwieranymi hełmami. A jak wiecie, ja bardzo lubię te otwierane hełmy i nie przepadam za tymi nowymi nadrukami, gdzie one są po prostu sztywne te hełmy i nic nie można z nimi robić. Więc no, tym bardziej musiałam się skusić na tą zbrojownię, patrząc na to, że za 2 miesiące chyba lub w przyszłym miesiącu wychodzi uzupełnienie do tej zbrojowni za 90 zł, jeśli dobrze pamiętam. Ale już z tymi nowymi Iron Manami. Także ten zestawik tutaj gdzieś, kurczę, nawet nie mam go gdzie położyć. A, tutaj go ustawię z tyłu. Także, jak widzicie, są to zestawiki, które pojawią się, no może nie niedługo na kanale, bo próbuję się trzymać tego jednego filmiku tygodniowo na kanale, ale możliwe, że coś się zmieni, bo jak patrzę na ilość tych zestawów, to bym miała, jak się już rodzina śmiała, po prostu zapas na całe <laughs> wakacje tych filmików. No a planuję jeszcze jakieś inne zrobić. Jeśli chodzi o magazyn Lego Ninjago, który wyszedł 2 tygodnie temu, no to już go nie nagram, szczerze mówiąc, w sensie posiadam ten magazyn, ale stwierdziłam, że to jest trochę bez sensu nagrywanie, bo ten, kto chciał zobaczyć, zobaczył go już pewnie na kanale u innego youtubera, a ja szczerze mówiąc już go <laughs> otworzyłam po prostu z rozpędu i cały rozpakowałam, więc bez sensu by było udawać nową reakcję po prostu na nowo wszystko. No ale jeśli chodzi o powrót na kanał, no to jak widzicie, mam niezłe plany, jeśli chodzi o zestawiki oraz recenzje. W komentarzach możecie napisać, który zestawik chcielibyście zobaczyć najpierw, którego recenzji nie możecie się doczekać. Mogę zdradzić, że karty pójdą prawdopodobnie na pierwszy ogień na kanale, bo najbardziej jestem ciekawa, co tam się znajduje w tych zestawikach. No ale jeśli chodzi o ten odcinek haul zakupowego, to na tyle.
Piszcie w komentarzach, co tam u was. No i oczywiście trzymajcie się i do zobaczenia już za niedługo. Cześć!